Witam serdecznie w ostatnim już odcinku z cyklu Jak wychować nastolatka i nie zwariować. Rodzicu, czy zdarzyło Ci się powiedzieć takie zdanie? Gdybyś tylko bardziej się przyłożył, gdybyś tylko bardziej się postarała, to na pewno dałabyś radę, to na pewno byś sobie z tym poradził. Albo jak w ogóle można tego nie rozumieć? No, leń. Gotowy. Nie zależy mu, nie chce jej się, woli robić coś innego. Mamy gotową łatkę lenia dla naszego dziecka. Zapytam więc przekornie, czy mając niemowlę, które jeszcze nie umie podnosić główki na przykład, zdecydowałbyś się, rodzicu, by postawić je na nóżki i próbować z nim chodzić i mając w tym wszystkim przekonanie, że to sprawi, że jego mięśnie i kości szybciej się rozwiną, po to, żeby mógł tę technikę chodzenia opanować jak najszybciej? No oczywiście, że nie. Odpowiedź jest jasna i oczywista. Dlatego, że wiesz, że potrzebuje na ten rozwój takie niemowlę około roku czasu. I przez ten rok każdy kolejny etap musi osiągnąć swoją dojrzałość i gotowość. Najpierw przewraca się na jeden boczek, na drugi, zaczyna raczkować, siadać, potem stoi i dopiero na końcu chodzi. Otóż ta sfera fizycznego rozwoju potrzebuje swojego czasu. Absolutnie nie jest inaczej z mózgiem każdego z nas, a tym bardziej z mózgiem młodego człowieka. A tam też potrzebny jest czas na gotowość do pewnych konkretnych działań, do zrozumienia i ich do ich zrozumienia i ich podejmowania. Mózg Twojego dziecka musi być gotowy do wykonywania, a najpierw zrozumienia działań matematycznych, do nauki tabliczki mnożenia, do nauki czytania, do nauki pisania, do rozumienia ciągu zdarzeń, do wykonania konkretnej figury czy ćwiczenia. Nie ma drogi na skróty. A jeżeli mózg Twojego dziecka nie osiągnął jeszcze gotowości do wykonania jakiejś czynności, nie jest w stanie też tego zrobić. Choćbyśmy bardzo długo ćwiczyli, to ten mózg nie będzie współpracował, bo nie ma w sobie jeszcze tej gotowości.
odstawiania wymagań mózg nie dojrzewa szybciej. Niestety stoją za tym konsekwencje, bo jeżeli mózg człowieka zbyt wcześnie i zbyt dużo, zbyt wiele razy jest obarczony presją wykonania czegoś, to po prostu zapisuje w sobie taką zmianę, która niekoniecznie kojarzy się pozytywnie. Otóż jeżeli nie jesteśmy do czegoś gotowi, a jesteśmy stawiani do wykonania tego zadania, naturalnym jest, że ponosimy porażkę. Porażka zapisuje negatywny skrypt w naszym mózgu. W związku z tym, nawet jeżeli już mózg osiągnie gotowość do wykonania konkretnej czynności, nie będzie robił tego chętnie. Dlatego, że kojarzy mu się to z przegraną i z czymś bardzo negatywnym. I nasze dziecko nie będzie chciało podejmować już tej aktywności, w której poniosło porażkę, w której mu się nie udało, w której nie dawał rady, bo będzie miało zakodowane, że tego już nie umie, że tego nie potrafi, że jest w tym beznadziejny. Otóż, droga mamo, drogi tato, bardzo możemy skrzywdzić tym nasze dziecko. Jeżeli zbyt wcześnie i zbyt dużo wymagamy od niego realizowania różnych rzeczy. A co jeśli stracimy ogromny potencjał? A co jeśli faktycznie w Twoim dziecku drzemie niesamowity matematyk, niesamowity tancerz, mówca, pisarz? A my zmarnujemy tę szansę tylko dlatego, że będziemy chcieli i zmuszali jego mózg do tego, by zaczął trochę wcześniej niż jest do tego gotowy? Ważne jest to, by być czujnym. I czasem to bywa tak, że próbujemy na przykład z naszym siedmiolatkiem czytać, bo inne dzieci już to potrafią, ba, niektóre już w zerówce, a są jeszcze takie, które przed rozpoczęciem nauki w zerówce potrafią już czytać, może liczyć, może pisać. Tak, każdy z nas jest indywidualny, każdy z nas rozwija się indywidualnie i w swoim tempie. I nie jesteśmy w stanie ani zapanować, ani kontrolować tego procesu. Możemy stać obok, towarzyszyć i wtedy, kiedy widzimy, że mózg jest na to gotowy, podrzucać, podkładać, proponować. A mózg, kiedy będzie gotowy, uwierzcie mi, że wasze dziecko samo o to poprosi. Ono samo tego poszuka. Po to, żeby dostymulować, po to, żeby mózg mógł się rozwijać i po to, żeby ono mogło właśnie przejść na kolejny etap swojego rozwoju. Pamiętajmy, że dzieje się to niemal każdej dziedzinie rozwoju Twojego dziecka. Od matematyki przez polski po sport, czy muzyka. Spokojnie, ostrożnie i wtedy, kiedy będzie gotowy. A na pewno nie zmarnujecie potencjału, szansy i możliwości, które drzemią w Waszych dzieciach. Serdecznie dziękuję za udział w tym wydarzeniu, jakim były te filmiki pod hasłem Jak wychować nastolatka i nie zwariować. Po więcej zapraszam do kontaktu indywidualnego oraz do odwiedzania mojego profilu na Facebooku i Instagramie Ku Świadomości Beata Berdzik. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia gdzieś po drodze.